Aleksinka moja kochana, jestem cały czas, walczę o ciebie od wielu miesięcy, od ponad roku. I nie przestanę, nie ustanę w tej walce. Cały czas jestem bardzo bliziutko i będę walczyć o przywrócenie tego, co było, o przywrócenie naszej rodziny, naszej miłości, naszego bycia razem codziennie. Kiedy codziennie cię budziłem, albo ty mnie, robiliśmy sobie jedzonko, robiliśmy obiad, szliśmy na zakupy. Bawiliśmy się razem, biegaliśmy, czekaliśmy na mamę. Robiliśmy dla niej obiad, przychodziła, przytulaliśmy ją i było dobrze. Nagle podziało się coś strasznego. To się podziało w głowie mamy. Ja nie zrobiłem nic złego. Nigdy nikomu. Walczę o ciebie przez te wszystkie miesiące. Do twoich urodzin i od twoich urodzin trzecich. Przez cały czas błagam, proszę, przemawiam do rozsądku. I będę tak robić do skutku. Dopóki ktoś się nie opamięta. Kocham cię, syneczku, ponad własne życie. Jesteś moją nadzieją. Gdy się urodziłeś, to płakałem ze szczęścia dzień w dzień. I cieszyłem się, że wreszcie mamy rodzinę. I naprawię ją, choćbym miał zginąć. Kocham cię, syneczku, tak, że nie jesteś sobie w stanie tego wyobrazić. Jestem, walczę o ciebie, pomimo tego, co mi robią. I nie przestanę. Przeszedłem piekło, ale dla ciebie warto. Tym, którzy to zrobili, mogę tylko powiedzieć jedno. Opamiętaj się. Kocham cię jak serce. A teraz mam wiadomość dla Armisia. Armisiek, syneczku mój.
Czy cię już straciłem? Przez te wszystkie lata. Tak samo walczę o ciebie. Od pierwszego dnia. Od wtedy, od 26 sierpnia 2016 roku. Dzień w dzień. Jestem, płaczę, błagam, wyję, walczę. Poruszyłem niebo i ziemię. Byłem tam u ciebie codziennie. Dzwonię prawie codziennie. Ostatni raz dzwoniłem wczoraj. Ale chyba już masz wyprany mózg. Mam nadzieję, że tak nie jest. Mam nadzieję, że pamiętasz wszystko, a jeżeli nie pamiętasz, to przywrócę ci pamięć. Żyćko moje. I tak samo nie odpuszczę. Nie poddam się nigdy. Nie wierz w to, co ci mówią. Nie pozwól się okłamywać. Synku mój kochany, Armisiek, odnajdź mnie. Wiesz, jak to zrobić. Wejdź na naszą stronę internetową. Wilewski CO UK. Tam masz wszystkie dane. Jestem, żyję. Jeszcze. Syneczku, musimy się odnaleźć i musimy być razem. I musimy powalczyć o Aleksika. Jesteś moim synem. Wiem, co myślisz, wiem, co czujesz. Wiem, jaki jesteś mądry. Wiem, jaki jesteś dobry. Cokolwiek by ci ktoś nie mówił na mój temat złego, nie wierz w ani jedno słowo. Jestem cały czas taki, jaki byłem. Trochę się postarzałem, wiem. Ale trochę czasu już minęło. Ostatni raz widzieliśmy się 7 lat temu. Nie widziałem cię przez większość twojego życia. A przez pierwszą jego część byliśmy ze sobą dzień w dzień, cały czas, w każdej sekundzie. Syneczku, zrobię wszystko, żebyśmy znowu byli razem.
Kocham cię jak serce. A teraz chciałem powiedzieć coś do wszystkich. Jeżeli ktokolwiek wie, gdzie jest mój Armiś, Armand Wilewski. Ostatnio wiedziałem, że był w Krakowie, mieszkał na Bałtyckiej. Ale wiem, że już go tam nie ma. Jeżeli ktokolwiek ma kontakt z nim, z jego znajomymi, kolegami, przekażcie mu, że tatka go szuka. A do wszystkich kobiet, które to robią, które oddzielają dzieci od ich tatusiów, od ich ojców, mówiąc, że ci ojcowie są tacy źli i niepotrzebni, mogę powiedzieć tylko jedno. Pierdolnijcie wy się w te wasze głupie, puste głowy. Bo serc to chyba nie macie. Co wy robicie tym dzieciom? Dałyście się kupić znowu? Po co? Po jasną cholerę wy to robicie? Po co oskarżacie ojców waszych dzieci, którzy o nie walczą? Gdyby byli tacy źli, to by nie walczyli o nie. By mieli je w dupie. Ale przechodzą piekło każdego dnia. Dla nich. Czego niestety wy nie potraficie. Więc jeżeli którakolwiek z was jeszcze ma resztki rozumu, moralności, etyki w głowie, jeżeli ma resztki serca, to niech natychmiast skontaktuje się z tatą waszego dziecka i powie mu: przyjdź. Wybaczam i wybacz mi. Tylko tak możecie uratować swoje dzieci. Tylko w ten sposób. Nie bądźcie gorsze niż jesteście. To tylko od was zależy. Czy dacie się kupić systemowi, czy nie. A na koniec chciałem coś powiedzieć do wszystkich moich wrogów. Jacy wy jesteście mali.
Jacy głupi. Nie mam o to do was pretensji. Tacy już jesteście. Wszystkie plotki na mój temat możecie sobie wsadzić w dupę. Ja jestem taki, jaki jestem od zawsze i nie zmienię się. Tylko że moje poczucie etyki, moralności jest o wiele wyższe od waszej. I jeszcze raz do moich synków. Aleksik, Armisiek. Kocham was ponad własne życie. Kocham was jak serce.